Hello, witam was w kolejnym odcinku Legacy Challenge. Dzisiaj jest odcinek bardzo smutny, ponieważ chyba się pożegnamy z naszą Kseniuchą, tak mi się wydaje. I też nie wiem, czy mam takie dziwne przeczucie, że po zaktualizowaniu gierki i po e, kupieniu dodatków już i akcesorii wszystkich, które były, znaczy zainsta- zainstalowaniu ich, cofnął mi się troszeczkę save. Nie wiem, może mi się wydaje, może nie, ale już widzę, że mamy do zewolu, zew, o, zew, ewolu, no, ewolucję mamy po prostu. Ja jestem dzisiaj po pracy, więc mogę być trochę taka mm, nieogarnięta. Ale tak, co ty masz? Jeszcze dwie roślinki do ewolucji. Teraz to chciałabym, żeby mi się coś tutaj świeciło, ale chyba nie będzie mi się świeciło. Oczywiście nie pamiętam, co w tamtym odcinku miałam robić, znaczy co sobie zaplanowałam na ten odcinek, ale spróbujemy coś ogarnąć. Na pewno będziemy musieli werką ogarnąć. Może ty się przebierz, co, kochana? A to jest i tak na, na... A, bo jest strasznie gorąco. No to nie. I oczywiście tak, musiało mi się, musiało mi się popsuć Simsy, gdy weszłam zrobić miniaturkę, po, już po zaktualizowaniu. Miniaturkę do tamtego odcinka, co był. Oczywiście cast mi się nie chciał włączyć i oczywiście to jest wina kolumn, których dalej nie naprawili. Myślałam, że naprawią. Jezu, aż zapomniałam, co chciałam zrobić. Chciałam ją przebrać. A przypadkiem nie mamy termostatu ustawionego? Nie mamy termostatu ustawionego. To Kseniucha by ustawiła nam termostat może. A tutaj ktoś nie dojadł. To jeszcze jest w dobrym stanie, więc może ktoś by chciał... Może chcia, chciałby ktoś dojeść. Oczywiście miodki bez lagowania to nie są miodki, więc oczywiście laguje mi strasznie znowu. Nie wiem, od czego to jest spowodowane. O, dobra, ogarnęło się. E, dzieciaczki, jak widać, lubią się, tego co widzę. Możecie jeszcze troszeczkę interakcji porobić sobie, czemu nie? Mieszkacie w jednym domu, może, możecie mieć przecież jakieś lepsze relacje. Chciałabym, żeby nasze dzieciaczki poznały dzieci... Mm, dzieci, dzieci, bo Albina znają Pancakesa, ale chciałabym, żeby poznali Natalię i Zuzię, tak? Natalię i Zuzię, dokładnie. Więc ty, Kseniucha, nie śpi teraz. Weź zaproś na parcelę, chociaż jest strasznie późna pora, ale trudno, no, może przyjdzie. I ty pójdziesz od razu spać. Dobra, dzieciaczki zaraz same z siebie przyjdą, nie potrzebują opiekuna nawet. O, czyżby nam się coś tu świeciło? To też może nie. Może coś z tego? Też nie. No jeszcze jedna roślinka tylko do ewolucji. Dużo nie proszę. A tak, Szymonix, y, wszyscy poszli spać chyba. A to dobrze, sami o siebie zadbali. Wy możecie jeszcze troszeczkę pobyć tutaj. Dzieciaczki przyszły. Jakie przesłodziaki są. Jezu, ona ma, ona ma takie słodkie T T. Y, jak to się nazywa? Skrzydełka. Skrzydełka motylka. Dobra, już w progu atakujcie dziewczynki. Przyjazna czułość. Rodzinny pocałunek. No, w sumie całus, nie pocałunek. Of course ja muszę wyrzucać po was i muszę to schować, bo zaraz nam to się zepsuje. I tutaj coś jest. Nie schowaj do wyposażenia. Schowaj do wyposażenia i gotuj. A nie możemy tego wyczyścić? Przecież to capi. To całe capi. Halo. Jak tam? Już, już się znasz dobrze z dzieciaczkami? Jezu, bo co jest z jego fryzurą? Weź jeszcze porozmawiaj z nimi. No są to przesłodziac-, przesłodziaśne dzieciaczki, naprawdę.
O Jezu, coś się z tobą stało. Ją też poznaj. Wercia nam... Wercia. Nie Wercia, tylko Beatrycze nam śpi. No ale chociaż Benon będzie ich znał. Je znał w sumie. Yy, tyle dobrego. I w ogóle mam dziesięć tysięcy. Ja, wydaje mi się, że ja te pieniążki ogólnie zostawię na nowy dom dla dzieciaczków. O, są ewolucja. Super. Co teraz? Zaszczep trzy rośliny i nawoź pięć roślin. Czy my możemy czymkolwiek nawozić? Krowojagodą tylko. O cóż, no. A ty co tu robisz? Czy będziesz psociła? Będzie psociła, no jak żeby inaczej. Tobie trzeba w ogóle... No właśnie, ja kupowałam tobie rower. Na milion procent ci kupowałam rower. Cofnęło save'a, na pewno. To nawet nie jest śmieszne. <laughs> I w ogóle tutaj zauważyłam, że mamy ten imbryk, którego tutaj już nie możemy postawić. Co jest nie tak? A teraz możemy normalnie go postawić. Czy nam szafka zniknęła znowu? Nie, wszystko jest okej. I tak, ja wiem, miałam dokończyć przedpokój i w ogóle, i tutaj też jest strasznie pusto, ale nowy dom by się im przydał, a wykończenie tego pomieszczenia tutaj, czyli przedpokoju, wydaje mi się, że to będzie zmarnowany pieniądz troszeczkę. Dobra, taki ci kupimy. Będziesz miał tutaj, o. Na pewno nigdzie tutaj nie ma rowerka, przecież ja kupowałam mu rower. Nie, no to w takim razie jestem święcie przekonana, że po zaktualizowaniu gry cofnęło mi troszeczkę save'a. Nie jest to zbytnio fajne, no ale cóż, no. <laughs> Jezu, dwie kaczuszki. Proszę bardzo, dwie kaczuszki będą tak. A ty możesz normalnie iść spać przecież. On sobie też już śpi. Borysiak tam wstał. Może ty tutaj. Przy... O, jakie słodziaczki. Przyjazne powitanie z nimi zrób. Też poznasz troszeczkę dzieciaki. Jak tam Ksenia? Ksenia jeszcze się nie buzuje, tyle dobrego, nie? Dobra, i teraz pytanie, czy mi ulepszyło... Tak, pa parę mi ulepszyło, ale tutaj mamy kontynuuj i tu też mamy kontynuuj, więc to wy wykontynuuj sobie to. A dzieciaczki niech się rozgoszczą. Widać, że <laughs> Natalka lubi muzykę, bardzo mi się to podoba. Tutaj w ogóle prezentacja jest strasznie kiepska, Szymonisko. A ty będziesz i tak. W ogóle uczęszczanie na wykłady nie działa mi. Po prostu mi nie działa. Nie wiem, próbowałam to zrobić yy, ostatnio. Nie wiem, czy to było na odcinku, czy poza odcinkiem. Ja naprawdę mam pamięć złotej rybki już. I próbowałam normalnie wejść na uniwersytet, ale w ogóle na parcelę uniwersytetu nie chciało mi wejść, więc jest coś srogo zbugowane. Tutaj rośnie lilia. Nie no, lilię mamy. Samolwią paszczę mamy. Dobra, dzieciaczki już od nas idą, niech idą. A Borysiak sobie dokończy ulepszenie. Dobra, Borysiak nam skończył ulepszać wszystko tutaj. Tak, wszyściuteńko. Czy kuchenkę chcemy ulepszać? Nie mamy chyba... A czekajcie, czemu ja klikam nim? E, ulepszanie. Części do ulepszeń. Ja ci kupię je i ty nam <laughs> poulepszasz rzeczy, bo jesteś przydatny w tym momencie nam. E, zamów.
Zawsze zapominam, gdzie to jest. Chyba na ostatniej stronie. Kup ulepszenia, dokładnie. Dobra, dziesięć niech będzie. Ulepsz yy, czynnik temperatury, proszę bardzo. Jezu, Kseniucha, ja nie chcę naprawdę, żebyś ty była całe życie zła. Spróbuj się uspokoić. Ile ci tam? Trzy godzinki. A to chyba po godzince zrzuca lustro? Do co kojarzę? Od razu pójdziesz do toaletki. Dzisiaj masz pracę? Nie masz pracy, okej. Co ty możesz dzisiaj porobić? Bo ja naprawdę widząc ten pasek się troszeczkę obawiam. Jeszcze tylko sprawdzę, czy mam na pewno starzenie się włączone. Tak, mam starzenie w innych rodzinach też włączone, więc tyle dobrego. Okej, wszyscy nam powstawali. Werka chce jedzonko. Proszę bardzo, jedzonko. Też mógłbyś pomału wstawać, więc wstawaj, leniuszku. Bo ty też musisz się ogarnąć i prezentację dokończyć. I teraz smutna jest sens życia. No zaraz cię klepnę. Kseniucha. Dobra, już. Nie, jeszcze dwadzieścia siedem minut? Przecież pokazywało mi, że się skończyło. Dobra, będziemy tak, yy, tak krążyć w kółko. Okej. Wygoń dzieciaczki stąd. Ty też chcesz jeść, to by się w ogóle ząb rusza, ale okej, weź resztki. Ty nie ćwiczyć. Czemu? Kazałam ci przecież skorzystać. A no tak, Beatrycze. A może ja wam wyjmę to? Chociaż nie, boję się, że to się zepsuje. Dobra, weź porcję sobie. Czy wy nie możecie tutaj przejść, bo Borysiak ulepsza? Okej, teraz może co? Teraz okej. Ty jesteś w miarę okej. Ty potrzebujesz umiejętności motoryczne, pisanie na klawiaturze. E, pisanie na klawiaturze możesz u mamy robić. Ćwicz pisanie na klawiaturze, proszę bardzo. Tak ktoś coś wyjął sobie. Ryż, okej. E, lamorożec jest mocniejszym. Czemu by nie? Dobra, kto, kto, kto to? Ojej, nie tutaj, tylko tutaj. Kto jest głodny? Werciuś. Jesz ten ryż? Chyba się coś zacięłaś, kochana. Mm, weź porcję. Dobra, wszyscy są ogarnięci oprócz ciebie. Co ty chcesz? Y, partię szachów. Okej. Proszę bardzo, graj. Ci się integrują tu bardzo dobrze. Ezu, tak się uczyłaś pisać, że aż swojej mamie zepsułaś y, komputer. Kto to bierze? Kto to chce wziąć tą miskę? Werka? A nie, Szymon, okej. Dobra, zamienimy to, bo to jest strasznie taniuszkie. Ty pracujesz dzisiaj w domku, to jest pewne. Yy, oglądaj. <laughs> Oglądaj filmy, okej, bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Tylko gdzie to było? Yy, otwórz zakątek Kupidyna, to jest ta ich, yy, taki Tinder, tak? Oglądaj wesołe filmy. Werka, ty mi się zbugowałaś chyba, co? Z tym ryżem przeklętym. Proszę bardzo, teraz ci kliknę sieć. Wesołe filmy. Ja czuję, że ty, Ksenia, marnujesz w tym momencie życia. Byś coś porobiła, a nie wiesz co, szczerze mówiąc pewnie. Tańcz, okej. Możesz sprzedać w takim razie, jak nie masz co robić. I weź może pielęgnuj ogród, od razu ci kliknę. To jakieś ewolucje są jeszcze. Dobra, chyba wszystko. Oczywiście musi być zła, Kseniucha, no czemu by nie? Ty się mi buzujesz już. O Jezu. sto siedemnaście dni, Ksenia, to i tak jest sporo, tak? To jest bardzo dużo. Tutaj za sześć dni ma urodzinki, za osiem. No nie ma urodzin. <laughs> Za pięć, dziewięć, dziewięć. Kurde, porowo dni macie jeszcze. Chodź tutaj, zrobimy ci etap. Eee, Ćwicz jazdę na rowerze, sam spróbuj, zobaczymy. Ktoś u nas uczył się też jeździć na rowerze. Czy to był Bruno? Chyba to był Bruno. Kto do ciebie, Werkuś, dzwoni? Antonia? Jasne, pogadaj ze swoją siostrą. A ty jak tam? Co ty masz tam w kółku? O Jezu, nie filar. Zobacz, co ty tutaj w kółku masz? To nie wiem. To, to, nie wiem, co to jest. Autentycznie nie mam pojęcia. Ja kojarzę, że takie koraliki się zakładało kiedyś na szprychy. To się nazywa szprychy chyba w kole? I wtedy fajnie dzwoniło i to wiecie, i było zarąbiście na, na dzielni. Jezu, co ty robisz? Jak ty jeździsz? Jeszcze się wkładało butelkę między siodełko a oponę tylnią. <laughs> Też był pogrom na dzielni wtedy. Szpan. Antonia rozsiała pikantne plotki na temat Zuzki. Na temat Zuzki? Halo? Na temat Zuzki? Przepraszam bardzo. Której Zuzki? Chyba nie mówicie o tej Zuzi. O masakra. Dobra. Pikantne plotki na temat dziecka. Why not? Why not? Ty musisz jeszcze oglądać filmy przez x czasu, bo ci nie zaliczyło nawet godzinę. Więc sobie oglądaj. Nie przeglądaj sieć. Ty masz... Tobie powinno się ogarnąć... Weź sprzątnij to. Czy ty musisz z kimś zagrać? Zagraj z Borysem, bo to ja w ogóle się nie, nie ogarnia partię szachów, jeżeli sam to robisz. Wydawało mi się, że zawsze się mogło samemu robić partię szachów, ale może czymś nie wiem. Tak, chodź do nas, jasne. Ty się myjesz, ja bym chciała ci troszeczkę motorycznych ogarnąć. <clears throat> Dobra, ten komputer jest zajęty, to sobie skorzystasz z tego komputerka. Kogo nie zepsuj, błagam. Jezu, Kseniucha, jaka zmarnowana życiem. O, będziesz swoim synkiem gadała. A pogadajcie sobie. A tobie zobaczę, czy uczysz się jeździć na rowerze. A, bo ty się jeszcze uczysz ćwiczyć na rowerze. A co, co, co ci tu podwije? Świeże powietrze, jeżdżenie na rowerze. Nie ma nic lepszego niż jeżdżenie rowerem na świeżym powietrzu, tak? Chcesz być takim ekologicznym chłopem? Ciekawe. Ty rozwijasz, to musisz w ogóle mieć piąty poziom, ty masz dopiero trzeci. A co ty tu masz? Logikę i charyzmę masz rozwiniętą, okej. A ty partię jedną już skończyłeś, jeszcze jedną zagrasz. Logika rośnie bardzo ładnie. A ty, ty w ogóle złośliwość, to była chyba pierwsza w ogóle yy, umiejętność, jaką nabyłeś. I ty dalej jeździsz po domku. Zostaw nasz domek w spokoju. Myślę też, że w kolejnym odcinku ogarniemy sobie tajemnicę Strangerville dla Werki, bo dzieciaczkami nie musimy za bardzo dużo robić, no bo dzisiaj tutaj zrobi sobie rowerek, tutaj sobie rozegra szachy, więc będzie już okej. Czy tutaj z dorosłym? No to pomyślimy o tym jeszcze dzisiaj. Czy damy radę? Tutaj wydaje mi się, że to zrobimy. Mi się wydaje, że to damy radę zrobić akurat. A ty, Szymonisko, ty miałeś to porządkować. Gdzie ty idziesz? E, Szymon, Szymon, tutaj miałeś iść. Dokładnie tak, w dół. A Werka, czy Werka zrobiła już rzeczy do pracy? Oczywiście, że nie. Wercia, idź, będę cię męczyła tymi filmikami strasznymi. Co tobie już jest nie tak? Jazda na rowerze jest trudna? Co ty chcesz zrobić? Schowaj do wyposażenia. Okej, może schować do wyposażenia. Czy ci się to zaliczyło? Of course, że nie. Jakby Simsy mnie walą na prawo i na lewo. Weź sobie zjedz, biedaku. Karnawałowe rytmy?
Możesz lubić karnawałowe rytmy. A czy ty już piąty poziom wbiłaś? Jasne, że tak, to jeszcze godzinkę sobie poklikasz klawiaturę. Ty powinieneś czytać z dorosłym. Czy jeżeli ja ci nim kliknę... Czekaj, otwórz, czytaj dzieciom. Antonin. Bo mama musi zarobić zadania do pracy. Co to jest? A to są te akta śmieszne, okej. I ty masz tutaj w ogóle syf w ekwipunku. Już ci to ogarniamy. Pyk. I to na razie tu postawię. To jest ładne. Bardzo ładne nawet. Bardzo mi się podoba. Eee, to do, nie, do jego pokoju pasuje mega. Tylko nie ma gdzie tego powiesić. Dobra, wait. Zrobimy tak. Tak. I to damy tu. Piękne to jest. Piękny obraz, naprawdę. Ja wiedziałam, że taki obraz jest, istnieje. Czy ty już zrobiłaś to do pracy? Oczywiście, że nie. Dobra, to weź sobie towarzyskiego króliczka, tylko ja bym chciała Plopsy zobaczyć. Co tutaj jest ciekawego? Piżamka dla noworodka. Hmm. Byśmy te skarpety piżama dla noworodka wzięli. I może kwiatka? Czemu nie? Pokaż mi tego kwiatka. Jest taki kwiatek. A możemy ci go tutaj walnąć, czemu nie? Mega dziwnie to <laughs> wygląda, ale okej. E, dodaj do garderoby. Podaruj organizacji charytatywnej, może nie. Sprzedaj strój na trendy. Posprzedajemy sobie to wszystko, żeby nam to nie siedziało ciągle w ekwipunku. Bo tylko syf nam się robi, szczerze mówiąc. I sobie wszystko damy pięć niżej, żeby na pewno to sprzedać. I tutaj mamy jej książki. Chociaż czy te książki nie lepiej zostawić na razie? A ten kryształek ci postawię tutaj, bo ładnie pasuje do twojego pokoju. Uuu, jaki ten drogi. Dobra, sto czterdzieści niech będzie. Co jeszcze musicie robić? Może ty robisz lekcję w ogóle sam z siebie, okej. Nikt ci nie poczytał. Otwórz. Nie przeczytaj. To musi ktoś ci czytać, tak? Dobra, Kseniucha, weź toaletę. Weź se zjedz. Ty już wbiłaś chyba, tak. Wbiłaś. Trzeba ci będzie drabinki kupić, więc już kupimy. Wielki plac zabaw dla dzieciaków. Pokonaj trzy razy drabinki. Baw się po prostu. I tyle. Wercia, poczytasz trochę. Nie to. Otwórz. Mm, czytaj dzieciom. Antonin, proszę bardzo. Idź czytać. Ty się zajmij sobą. A już ci poklikałam, więc okej. Ty już zrobiłeś? Jest wspaniała, okej. Poproś o opinię. Nie, może nie poproś o opinię, tylko weź to se schowaj. Czy ty masz coś do... Okej, masz. Masz sporo rzeczy do zrobienia. A najpierw sobie zjedz to, co wyjąłeś. Czy ty czytasz? Czytasz. Bardzo dobrze. Bardzo się cieszę. Ty sobie drabinki ogarniasz. Będziesz czytał. Jezu, muszę poklikać wami. Ty się ucz jazdy na rowerze. Czy mógłby cię tata uczyć? Poproś o naukę. Aha, to Ksenię poproś. Tatę nie możesz, oczywiście. No to co? To ty się zajmij dalej ulepszaniem nam. A ty już skończyłaś czytać? Na pewno nie było dwie godziny. Weź jeszcze trochę poczytaj mu. Nawet godzina nie minęła. Nie spać, ty miałeś rower. O Jezusku, najdroższy. Rower z Ksenią, proszę. A ty jak tam drabinki? Już pokonałaś trzy razy, to już cię nie będę męczyła. Zdobądź wysoki wynik w grze polegającej na pisaniu klawi- na klawiaturze? Graj w grę Komandor klawiatury? Jaka gra?
Graj w grę. Komandor klawiatury. Proszę bardzo, idź grać w komandora klawiaturki. A wyjdziecie się uczyć, jeździć, czy tak średnio? Nie schowaj do wyposażenia. Czy jeżeli ja ci Ksenią kliknę, to... Czekajcie. Czekajcie, co? O, teraz jest Benon tutaj. Idźcie razem, a ty dalej będziesz musiała mu czytać. Otwórz, czytaj dzieciom. Antonin. Będę tak ciągle klikała wam wszystko. Ty nie wywijaj na parkiecie, tylko do prace domowe. Ksenia, miałaś uczyć go rowerka. No okej, no nie to nie, no sam się nauczy w takim razie. No, dopiero godzinę czytasz mu. Jeszcze tylko godzinka. Chcę zobaczyć, czy to... E, jakie ma etapy. O Jezu, odrób dwa razy lekcję w stanie skupienia. Nienawidzę takich rzeczy w stanie rozmawiania, w stanie skupienia, w stanie jakimkolwiek. Po prostu nie, nie lubię. Co gadasz z mężulkiem, sobie gadajcie, czemu nie? Co ty chcesz? Wziąć porcję, to sobie weź. Muszę was troszeczkę poogarniać chyba. Ale wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że jesteście w miarę okej. Ty jeszcze godzinkę potrzebujesz. Dobra, już ci nie będę męczyła. Odrobisz sobie lekcję, pójdziesz spać. Ty dalej tutaj klikasz w tą klawiaturę. Odrobiłaś lekcję? Oczywiście, że nie. To weź sobie z tatą usiądź i podrabiaj lekcję. Werka, wiesz gdzie jest toaleta? Nie przebieraj mi nóżkami, tylko leć tam. Ty też byś chciał toaletę. To wiesz co? Ty sobie skończysz to i wtedy sobie skorzystasz. A tobie co jest? Co jest tobie nie tak? A, to jest ta aplikacja teraz. Okej, ale dzieci tego nie mają pewnie, nie? Hmm, dziwne, gdyby miały w sumie. Czemu ty chcesz ciągle tańczyć, jak śpisz? O Jezu, nie chciałam tego widzieć. Nie chciałam tego naprawdę widzieć. Kseniucha już się mi buzuje. Dobra, idź spać. <laughs> Trochę się boję jutrzejszego dnia, ale idź spać, niech będzie. A ty jak już tutaj siedzisz przy tym komputerku śmiesznym, to byś ogarnęła sobie rzeczy do pracy. Ostatnia godzinka ci została. To by się ząbek rusza i ty w ogóle odrabiasz pracę domową u swojego wujka, tak? Nie wiem, to jest bardzo... Czemu ty się... Nie rozumiem. Nie rozumiem, naprawdę. Czwarty poziom ogrodnictwa. Czy ty chcesz teraz sobie zrobić czwarty poziom ogrodnictwa po prostu? Sobie pogłębiać wiedzę. Tutaj zadanka odrobione. Idealnie. Teraz jedzonko i do spania. Czy to jest gdzieś brudno? Aha, okej. Jak tam? Y, twoja umiejętność ogrodnictwa. Dobra, ogarniesz sobie to do końca i ja bym cię wysłała do kranu, <laughs> żebyś tam naprawił. Y, mi się wydawało, że tutaj był mocny kran. No jest mocny kran zamontowany, nam się zepsuł, okej. A ty co tu robisz? Pracy domowej jeszcze nie odrobiłeś. Halo, halo. Odrób sobie. A tutaj można sprzedać. To sprzedaj. Zrobiłaś już zadanie do pracki? Jasne, że tak. Bardzo mnie to cieszy. Serio? Przychodzisz tutaj odrabiać? Okej. Okay. Ty się ogarniasz i idziesz spać. Już odrobiłeś? Tak. To sobie schowaj. Pójdziesz sobie też zjeść i też do spania. Musimy was wszystkich poogarniać. Ty też do spania. Ty git, ty możesz sobie robić cokolwiek zechcesz. Ty zjeść, zjesz. Ty śpisz, ty... Dobra, jest idealnie. Czyli tylko tobą trzeba się zająć dzisiaj. Znaczy dzisiaj, tej nocy, jak zawsze. Możesz już w sumie to skończyć robić. Co tutaj się wyświetliło? Truskawka, okej. I korzeń taro, no tak. Bo się uczyłeś o tych owockach, warzywkach i innych takich. A Szymon czemu nam wstaje? Szymon, to nie do ciebie należy.
Już to, już to ogarniemy. Ty idź spać sobie. Czemu nie możesz tego wytrzeć? No nie gadaj, że coś cię tu stąd blokuje. Wyjmę ci szafkę aż z tego powodu. Proszę bardzo. Serio to była wina szafki. No okej, tak już wytarłeś, to ją powrócę na miejsce, gdzie powinna leżeć. Znaczy stać, wisieć. A, jeden ciul. To co? Jeszcze nam ulepszysz coś? Eee, weź kontynuuj to. A czekaj, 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 wait, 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 wait. Weź sobie wypij. Szymon, a ja wiem już czemu. Skoro ty jesteś tak super ekstra, to odrabiaj jeszcze to. A ty idź spać po prostu. Ty idziesz tylko spać, a on idzie sobie odrabiać. A ty już skończyłeś to? A nie, czekajcie, bo ja dałam mu pić, a nie robienie tego. Jeszcze sobie wypij. I sobie kontynuuj dodawanie tego. Juhu, kończyłeś, super, cieszy mnie to. Ten się pilnie uczy u swojej córki. A ty wychudzony teraz jesteś. Ty chyba serio poćwiczyłeś sporo. Bardzo mnie to cieszy. Wyglądasz teraz tak troszeczkę lepiej, chociaż szczerze mówiąc troszeczkę masy by ci się przydało, bo tak no wyglądasz jak, no, jakbyś był wychudzony. Żebra ci widać i w ogóle, ale odrabiaj, odrabiaj. Naprawdę bardzo mi się nie podoba to, że Kseniucha się buzuje już. Nie chciałabym tego. Oho, stara wstała. Tak, stara wstała. To se zje. <laughs> A, czekajcie, tutaj nie ma nic. Okej, to zrobisz nam jeszcze jedzonko jakieś. A ty jak skończysz to odrabiać, to trzeba się tobą zająć troszeczkę. A to jak już Kseniucha chyba jedzenie zrobi. Eee, gotuj. Byśmy go ugotować. Pikantną zupkę ugotuj. Znowu. A ty nie masz jeszcze dziesiątego poziomu gotowania? Masz ósme. No ta. A ty jeszcze nisko? Dobra, skoczę się do toalety, bo już odrobiłeś wszystko. Ja odrobiłeś wszyściuteńko. Gościu, chyba ty tutaj masz yy, egzamin, egzamin, prezentacja i praca semestralna. No i widzę, że nam dziecko wstało. Czy to dziecko coś chce? Nie, nie za bardzo nie chce. Czytanie by chciało, ale to chyba nie teraz, co? Zobaczę, czy on będzie potrzebował jakieś umysłowe piąty poziom. Umysłowe trzeba mu rozwijać. Umysłowe to były na przykład szachy, tak? Sprawdźmy. Tak, umysłowe to były szachy. Okej. Jesteś smutas. No ty masz cechę ponury w sumie. Jak tam jest jedzonko zrobione? Jeszcze nie. Gdzie ty leziesz? Śpij w kryjówce. Nie, ty poczekasz na jedzonko. A Kseniucha co robi? Kseniu? Dniowe gnioci. Gnioci? Tak się to mówi? Gnioci? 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 No, jadłam. <laughs> Kiedyś jadłam. Raz mi się chyba zdarzyło spróbować. Tak, teleportacja. Oczywiście jak zawsze. Czy ktoś tutaj jest głodny? Ty jesteś głodna, weź sobie też. Ty git, ty zjesz. Ty sobie później zjesz, a ty robisz te gnioci. Pokaż mi, jak to będzie wyglądało, jak to już zrobisz. To, czy to, to wygląda jak łosoś z, łosoś z ryżem i szpinakiem. To jest jedna porcja. Co zjedz. Skoro tylko jedną porcję zrobiłaś, a nikogo innego nie ma, no to trudno. Jezu, jeszcze sobie podkładki dali. Jezu. Pożegnalna, yy, pożegnalne śniadanie, tak? Jezu, Aż mi się źle robię, jak o tym myślę, że niedługo Kseniuchy, Kseniucha nam odejdzie stąd. Szymonisko, odsypiasz dzisiaj. Troszeczkę wstałeś mi wcześniej. Gdybyś mogła to zjeść, szczerze mówiąc, i poćwiczyć sobie e, pisanie na klawiaturze, ale może z tą grą, bo może od razu zaliczy ci się... Co ci się zaliczy? Zaliczy ci się ta w aspiracji, ten etap jeden. A ty zamiast tańczyć, lecisz ćwiczyć rowerek, chociaż pada, no trudno. Nie pomoc przy sprzątaniu. E, ćwicz jazdę na rowerze. Gdzie ty lecisz, Szymon? Ty masz tutaj łóżko. Jezu, nie to kliknęłam jeszcze, śpi. Naprawdę się czasem podziwiam, że ogarniam, co kto ma robić w danym momencie. Kolejny się sprzedał, super. Oczyścicie nam, o, o, <laughs> oczyścicie nam troszeczkę ekwipunek, bo jest zawalony. A ty, Kseniucha, co tak siedzisz sobie? Weź może to sprzątnij. Sobie w ogródku jeszcze posiedzisz. A ten się uczy dalej rowerka. To jest. Zabawa w pirata? Ty się bawiłeś w pirata, jak ja nie patrzyłam? Serio? Nie przypominam sobie. A Borysiak nie ma co robić. Komputer zajęty. <laughs> Nie można książki pisać. Co? Kto to cię dzwoni? Jasne, zaprzyjaźnijcie się. Nie wiem, kim jest ta Nina Karp, czy jak, jak tam było. Jezu, nie to mam jeszcze kliknęłam. Tobą chciałam kliknąć, żebyś ty miał coś do roboty. Jo, dziesiąty poziom, Kseniucha. Jeszcze na starość taki poziom osiągnąć. No, no, no. Co, burza? Burza, burza. Ale ty strasznie długo to ci zajmuje. Ale wiesz co, zostaw ten rower. <laughs> Dzisiaj spędzisz czas w domu. Nie zamów do... Albo może zamówimy sobie jedzenie jakieś. Jakieś najdroższe. A za dostawę zaliczą jeszcze. O proszę, dobra, niech zaliczą za dostawę. Ty nie masz co robić. Ja ci zaraz znajdę robotę, spokojnie. Ze mną się nie będziesz nudziła, chociaż serio nie ma tutaj żadnej roboty do ciebie. To może będziesz czytała Antoninowi. A ty przestaniesz już te szachy grać. To by i tak potrzeby strasznie spadły. Czy ja bym chciała jeszcze kupić jakieś nasionka Kseniuchom? A kupimy. Co to jest? Rzadkie rośliny? Ej, ja bym chciała siedem kupić. <laughs> Troszeczkę się spłuczemy, no trudno. Ale nie mamy czegoś takiego. Znaczy nie mieliśmy czegoś takiego. Otwórz paczkę nasion. Otwórz paczkę nasion, otwórz paczkę nasion, otwórz, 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 otwórz. Co to jest? Magiczne fasolki? Okej, o Jezu, jakieś magiczne fasolki jeszcze mamy. Hmm. Dobra, zrobimy na razie to tak. Nie wiem, ile tego nam tam dało, ale wydaje mi się, że jak tak postawię, to nic się nie stanie. To sobie tutaj weź. Możemy to sprzedać. I tego na pewno nie mamy. A czekajcie, tego nie można w doniczce? Czy można? Co się z tym robi? He? Czekajcie, nie wiem, co się z tym robi. Magiczna fasola. A czekajcie, muszę, muszę sprawdzić. A, dobra. Po włożeniu do pnia magicznych fasolek i podlaniu go urośnie mis- mistyczne fasolowe drzewo, którego będzie można zbierać zakazany owoc, który przemieni Sima w simorośle. No powiem tak, simorośli nie chcemy, ale możemy te drzewko zasadzić, co nie? Chyba mi wywaliło Simsy. O, jednak nie. Jak to się nazywało?
No pień, to się nazywało pień. Czy tego nie można dostać tak normalnie? A jest, tylko to się nazywa magiczny pniak, a nie pień. Okej, czy gdzie chcemy tę, tą, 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 może tutaj. Dobra, jest potrzebne pięć. Mamy pięć. Czy ja mogę to tak normalnie wsadzać? Mogę. Okej, jeszcze jednego nam brakuje. Ksenia, czy ty chcesz kupić jeszcze tak, z... o Jezus, trzy torby może? Okej, mamy zrobioną kolekcję. Jedno. O, dostawa. Alo, jedzenie przyszło. Co to jest? Książka, okej. Jedzenie przyszło. Twoje jedzenie. Idź se przyjąć jedzonku. A to bym chciała tu. Okej, i bym chciała jeszcze to otworzyć. I to. Co to jest? Co to jest? <laughs> Zasiej? Czy ty się zablokowałaś? Podejdź tu. Zasiej. Okej, zablokowałaś się przez moment. Eee, fajne są. A ty możesz tutaj podlać to, okej. I wiesz co? Bardzo mnie kusi. Weź jeszcze pięć kup. Albo, albo jeszcze dwie. Nie wiedziałam, że takie fajne rzeczy tutaj są, naprawdę. A ta pani co? Weszła i już tu została. A ty sobie wziąłeś to jedzenie, przecież się myć. No okej. To wiesz co? Weź skorzystaj. Nie rozpakuj, tylko zjedz po prostu. O kurde! Halo! <laughs> Co to jest? Czemu to jest takie wielkie? Serio wystarczyło podlać? Ale wielkie. Yy, może, może nie będziemy nic badać. Może nie. Może nie tym razem. Chciałabym jeszcze pootwierać te nasionka, bo wydaje mi się, że fajne rzeczy tutaj są. O Jezu, ej, fajne, mega fajne. Tylko te, tego nie chcę, bo to już mamy. Tutaj co było? Było to? Nie, to... E, gdzie to mi zniknęło? Dobra, kiedyś to może znajdę. <laughs> Jezu, jakie fajne rzeczy tu są. To jest? Orchidea, okej. To mamy. To już zasiałam. A to co to jest? Granat, okej. Granat jest takim niepospolitym owockiem? Nawet nie wiedziałam. Chodź tu, Kseniucha, zasiejesz nam to. Ale to się nie spodziewałam, że... O, Ksenia. Że od razu po podlaniu nam to wyrośnie. Myślałam, że to będzie rosnąć i rosnąć. Nie. Nie. E, słucham? Żadnego powiadomienia. Nic. Po prostu nic. Że... Zero... Co? Przepraszam bardzo, co? Mogę... Mogę dostać wyjaśnienie o, o co chodzi? O ja pierdzielę, Ksenia, nawet nie zdążyłam się z tobą pożegnać. Okej, nie sądziłam, że to tak będzie nagle, bez żadnej animacji, bez przychodzenia kosiarza, bez czegokolwiek. Po prostu Simsy pocałowały mnie w D i, i powiedziały: masz, proszę bardzo, to, to jest śmierć twojej simki, którą bardzo lubisz. Nic z tym nie zrobimy. Po prostu pokażemy ci nagrobek. Tyle. No masakra jakaś. No, <laughs> no ale tak, tym akcentem, który jest totalnie do dupy dla mnie w dzisiejszym odcinku. Naprawdę, nie rozumiem go. Będę zła przez kolejne dziesięć tysięcy odcinków, że tak się stało, a nie inaczej. No ale Nie wiem, to jest błąd z aktualizacją, błąd z czymś może, nie wiem, nie mam pojęcia. Bardzo mi jest przykro, szczerze mówiąc. Nie sądziłam, że tak odejdzie mój pierwszy sim w Legacy Challenge na moich oczach. Oprócz tego Romana, no ale Roman to było wielkie nieporozumienie, tak? No ale tak, tym smutnym, jak żeby inaczej, akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie odcinki w każdą środę i sobotę o godzinie piętnastej, więc zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Oczywiście, jeżeli chcecie, więc co? Więc widzimy się w następnym.